Niektórzy mi zarzucają, że o, wybuchu nie słyszał. Nie było żadnego wybuchu.
Tak blisko oddechu wojny jak dziesiątego września myśmy tutaj na plecach nigdy nie czuli.
Żandarmeria wojskowa odjeżdżała, nie, co, przyjechali do mnie na kawę? Absolutnie.
Jesteśmy w Wohyniu, gdzie w środę rano spadł jeden z rosyjskich dronów, które wleciały na teren Polski. To na pańskie pole właśnie spadł jeden z tych dronów. Jest pięć dni po tym zdarzeniu. No pewnie już ze spokojem pan o tym wszystkim myśli, ale być może są jakieś, jakieś wątpliwości, że taka sytuacja może się powtórzyć.
Ja wiem, czy może się powtórzyć z rachunku prawdopodobieństwa, tak mi powiedział starosta. Raczej to jest niemożliwe. <laughs>
Niech pan opowie, jak wyglądał ten środowy poranek.
No to już wcześniej mówiłem, to tak jak było. Nie spodziewałem się, co nie. Taka akcja. Niektórzy mi zarzucają, że o, wybuchu nie słyszał. Nie było żadnego wybuchu. Nic się nie, nic nie było wybuchu na polu, nawet znaku nie było, jak to spadło.
No ale nie, nie słyszał pan żadnego wybuchu, rzeczywiście nic nie było. No to jak, jak to wyglądało?
Jakieś wyrwy w ziemi. Jakieś wyrwy w ziemi, nic nie było. Leżał na ziemi po prostu. Wywrócony. Nie, już mi zarzucali w internecie, że do góry brzuchem. Jakbym powiedział do góry nogami, to by było, a od kiedy dron ma nogi? <laughs> Wie pan, o co chodzi. Do wójta osobiście zadzwoniłem, że jest taka sprawa.
Jak wójt zareagował?
Natychmiastowo. Od razu się pojawili.
Postawił nas tutaj na równe nogi telefon jednego z mieszkańców, który podejrzewał, że w swoim gospodarstwie na wykoszonym polu znalazł przedmiot przypominający drona. Wiedzieliśmy już wtedy z informacji ogólnopolskich, że polską przestrzeń powietrzną naruszyły niezidentyfikowane obiekty, naruszyły być może drony. No jeden z nich niestety potwierdziło się, spadł w Wohyniu.
No i po jakimś czasie zostało to stąd zabrane, pewnie w tej chwili jest to zabezpieczone już, analizowane.
Tak myślę. Tak myślę, że zajęły się tym służby, co nie? I służby dalej koordynują działania. Ja tutaj nic nie mogę już poradzić. Przykro mi bardzo <laughs> na całą tą akcję.
Zarzucano panu też jakieś absurdalne informacje, że jest pan podstawiony, a my w tej chwili jesteśmy w Wohyniu, pan jest tutaj na miejscu, pan tutaj prowadzi swoje gospodarstwo i pana to rzeczywiście spotkało.
No jasne, wydarzyło się. To jest fakt autentyczny. No, żandarmeria wojskowa odjeżdżała, nie, co, przyjechali do mnie na kawę? Absolutnie. Mieszkamy jak w tych stronach wschodnich, co nie, jak to niektórzy mówią, bardzo dziki wschód. <laughs> No i wiesz pan, Ukraina, Białoruś, Rosja. Z Rosji, z Rosji z tej strony nie ma, z drugiej strony jest, co nie, od zachodu bardziej.
Jak pan ocenia kondycję naszego społeczeństwa? Załóżmy, że właśnie no, wybucha jakaś wojna, ktoś nas atakuje. Jak pan myśli, jak zachowaliby się Polacy? Broniliby, czy raczej by próbowali gdzieś tam uciekać?
Właśnie. Tu jest potrzebny patriotyzm.
Dla mnie to jest śmieszne, nawet yy, w kilka lat temu, jak zaczęło się na Ukrainie, niektórzy od razu sprzedajemy domy, uciekamy na zachód. I co? Na zachodzie wszyscy na nas czekają z otwartymi rękoma, co nie? O fajnie, bo Polacy wpadli. I co? A kto zostanie? Kto będzie walczył?
Jesteśmy aż pięćdziesiąt kilometrów od granicy Polski z Białorusią. Trochę daleko, a z drugiej strony jednak pokazuje ta sytuacja, że bardzo blisko.
Tak, to prawda, tak blisko oddechu wojny jak dziesiątego września myśmy tutaj na plecach nigdy nie czuli. Mieliśmy świadomość swojej lokalizacji blisko granicy polsko-białoruskiej, natomiast to pierwsza taka sytuacja, która nas zmroziła w całej gminie.